Dzień dobry, czytulińscy. Witamy po przerwie i serdecznie Was zapraszamy do wysłuchania nowej opowieści. Pozdrawiamy wszystkie dzieci z Wszechnicy Rodzica, ale nie tylko, również inne dzieci, które zechcą wysłuchać tej opowieści. A z Wszechnicy serdeczne życzenia posyłamy Natalce, Lilianie, Marcelowi, Gabrysi, Kalince, Przemkowi, Aleksandrowi, Hani, Basi, Ernestowi, Emilce, Tymkowi, Zosi, Michałowi, Ali, Adzie, Kamilowi, Jakubowi, Erykowi, Michałowi, Franiowi, Agnieszce, Magdzie, wszystkim, wszystkim dzieciom z Centrum Kultury w Piasecznie, z Wszechnicy Rodzica, z całej Polski i z całego świata. Posłuchajcie historii o Kudłatym. To historia, którą napisała specjalnie dla Was pani Ania, znana Wam z Wszechnicy. Anna Aleksandrow-Stańczak. Przeczytam ją ja, czyli Lidka Iwanowska-Szymańska, a będą nam towarzyszyć tutaj Tereska, która może się pojawi, a może nie, Ida, to taki nasz maciupki pieseczek i być może pojawi się również Piątka. Piątka, nasz nowy członek rodziny, również czworonóg. Ale ona jest niezbyt odważna, niezbyt śmiała, więc być może się tym razem nie pojawi. To będzie pierwsza część historii o Kudłatym. Zapraszam. Rozdział pierwszy. Poznajcie Kudłatego. Cześć! Chciałabym, abyście poznali Kudłatego. Ja znam go już prawie 3 lata i wiem jedno, to nie jest zwyczajny pies. No bo sami powiedzcie, czy zwyczajne psy grają w piłkę nożną lub w badmintona? Czy śpiewają, a może latają? A no właśnie, nie. A Kudłaty robi wszystkie te rzeczy. I jeszcze dużo więcej. Ale zaraz, zaraz, wszystko po kolei. Kudłaty ma 3 lata. Kolor jego sierści dorośli określają jako trikolor. Tri, czyli 3. Kudłaty to trzykolorowy border collie. Gdy na niego popatrzeć, widać przede wszystkim biało-rudą, włochatą mordkę z bujnym białym kołnierzem poniżej. W tym kołnierzu wygląda zupełnie jak król lew. Jego duży czarny nos jest prawie zawsze przyjemnie wilgotny, a nad nosem znajduje się ciemna plama wielkości chrabąszcza.
Czy widzieliście kiedyś chrabąszcza? Jest większy od biedronki, pszczoły, a nawet bąka. W upalne letnie dni chrabąszcze latają na wsi całymi stadami nad ziemią i głośno bzyczą. Pewnego razu, kiedy byłam z kudłatym na łące, kilka z nich wleciało mi we włosy i wcale nie chciało stamtąd wyjść. Oganiałam się rękoma, piszczałam, a one tylko bzyczały i bzyczały na mojej głowie jak jakiś szalony świder albo wiertło. Chyba myślały, że moje jasne włosy to siano albo zboże. Coś im się pomyliło. Kudłaty ma właśnie takiego chrabąszcza nad nosem. To jest jego znak szczególny. Ludzie też mają znaki szczególne. Na przykład pieprzyk pod lewym okiem albo blizna na prawym policzku. A wy? Macie jakiś znak szczególny? Kudłaty to jeszcze, no wiecie, uwielbia pieszczoty. Często, kiedy się do siebie tulimy, całuję tę jego czarną plamkę i mówię: jesteś kochany, najukochańszy kudłaczyku. On wtedy przechyla trochę swój łeb na jedną stronę i patrzy mi radośnie w oczy. Chyba rozumie, co do niego mówię. Wygląda wtedy, jakby się uśmiechał i czuł, jak bardzo jest dla mnie ważny i jak bardzo, bardzo go kocham. Myślę, że to ważne, aby często mu to mówić. Rozdział drugi. Ja. Jejku, ale ze mnie gapa. Jeszcze się wam nie przedstawiłam, a przecież to pierwsza rzecz, kiedy się kogoś nowego poznaje. Mama mówi, że należy się przedstawić, bo tak jest kulturalnie. Mam na imię Ania i mam 10 lat. I miło mi was poznać. Jestem najmłodsza w rodzinie. Mam dwóch starszych braci, jeden to Tomek, a drugi Wojtek. Ach, może myślicie, że jest fajnie, jak się ma dwóch starszych braci. Że niby mogę się ciągle z nimi bawić i wygłupiać i robić różne fajne rzeczy. O nie, nic z tego. Moi braciszkowie bawią się, owszem, ale ze sobą. Albo ze swoimi kolegami, którzy często nas odwiedzają. Mnie traktują, jakbym była niewidzialna. Może dlatego, że jestem najmłodsza, no i jestem dziewczyną. Pewnie im się zdaje, że powinnam się ich słuchać, robić to, co oni powiedzą. O nie! Nigdy! I wcale ich nie potrzebuję. Mam swój świat. Lubię czytać książki, pisać opowiadania, rysować. Lubię piec razem z mamą maślane ciasteczka i oglądać stare rodzinne fotografie. A poza tym mam kudłatego. A z nim mogę się bawić, kiedy tylko zechcę. Mama zawsze mówi, że kudłaty to taki sam członek naszej rodziny jak wszyscy pozostali i że musimy go szanować i kochać i być dla niego dobrzy. Wcale nie musi mi tego przypominać, bo kudłatego nie można nie kochać. I powiem wam coś w tajemnicy, tylko pst. Czasem to nawet czuję, jakbym kochała go trochę bardziej od Tomka i Wojtka.
Oni czasem mi dokuczają i są niemili, a Kudłaty nigdy się tak nie zachowuje. Jest najukochańszym przyjacielem. A jaki potrafi być opiekuńczy. Pewnego razu, kiedy schodziłam z drzewa takiej starej, rozłożystej sosny, na której mam bazę z desek, strasznie starłam sobie skórę na nodze. Piekło i szczypało jak nie wiem co. Kiedy usiadłam na trawie pod sosną, Kudłaty natychmiast do mnie podbiegł. Zaczął lizać moją ranę miękkim językiem, jakby chciał mnie wyleczyć. Ale tata mu na to nie pozwolił. Powiedział, że w pyskach psów jest ogromna ilość bakterii, wirusów i grzybów. A moją ranę zakleił plastrem. Rozdział 3. My. Od kilku lat mieszkamy na wsi. Mamy niewielki drewniany dom z dużym słonecznym tarasem, który latem gęsto zarasta pnąca się winorośl. Dzięki temu z końcem wakacji możemy opychać się słodkimi granatowymi winogronami. To lepsze niż cukierki, szarlotka na ciepło, a nawet bezy. Pychota. Ogrodnikiem w naszej rodzinie jest tata. To on podlewa, przekopuje, nawozi, przecina i dba o rośliny. Mama mówi, że nie ma ręki do roślin. Nie bardzo wiem, o co jej chodzi, bo ręce ma normalne. Dwie długie, zwisające ku dołowi kończyny górne z palcami po 5 sztuk na każdą rękę. Mama często mówi takie niezrozumiałe rzeczy. Ona czyta dużo książek i chyba od tego patrzy na wiele spraw inaczej niż ja. Twierdzi, że do życia trzeba podchodzić filozoficznie, bo wtedy wszystko widać z wielu stron. Albo powtarza, że czytając żyje się dwa razy, życiem swoim oraz bohaterów czytanych książek. Wiecie, no kocham moją mamę, ale czasem po prostu jej nie rozumiem. Rozdział 4. Dzieciństwo Kudłatego. Kiedy Kudłaty się urodził, przypominał po prostu białorudą, puchatą kulkę. Tłuściutką i nieporadną jak prawie każde psie niemowlę, psie szczenie. Wśród swoich 3 sióstr i 4 braci wyróżniał się wielkością, był zdecydowanie największy i niepohamowanym apetytem. Podczas gdy inne szczenięta Nony, Nony to mama Kudłatego, cierpliwie czekały na swoją kolejkę do karmienia, on przepychał się przed wszystkich, przyklejał do mamusinego nabrzmiałego sutka i łapczywie ssał i ssał i ssał, aż zasypiał. Od tamtego czasu minęły już prawie 3 lata, a on jest ciągle taki sam. Kocha jeść, dużo jeść. Białoruda, puchata kulka, którą był na początku, rosła szybko, zdrowo i bezpiecznie.
Z czasem mleko mamy zaczęły zastępować smaczne mięsne dania. Pani Janina, która opiekowała się wtedy Kudłatym i jego rodzinką, dbała, by jedzenie było pyszne i bogate w składniki odżywcze. Wszystko pochodziło z jej własnego gospodarstwa i było ekologiczne, zdrowe i naturalne. Może właśnie dlatego, a może nie, psia rodzina Kudłatego była bardzo wesoła. Szczeniaki radośnie dokazywały, turlały się, przepychały, zaczepiały i ganiały w berka. A gdy się zmęczyły zabawą, tuliły się do siebie i smacznie zasypiały. I na dzisiaj to tyle o Kudłatym. To była pierwsza część z książki, którą napisała dla Was Ania z Wszechnicy Rodzica, pani Anna Aleksandrow oczywiście, Stańczak. Znam ją bardzo dobrze, ale jak trzeba, to nazwisko mi gdzieś umyka. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiamy i zapraszamy do wysłuchania i obejrzenia kolejnych części, które będą w kolejne poniedziałki przed nami.
Dum, dum, dum.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Pa, pa!
Dum, dum, dum.